Tutaj jeszcze taka informacja do wszystkich oglądających, co się dokonuje na TikToku. TikTok jest najbardziej aplikacją dzisiaj, najbardziej nowoczesną, aplikacją najbardziej lubianą przez młodzież, przez młodych ludzi. Nawet jeżeli dziecko ma, wiecie, tam poniżej wieku, to nie ma znaczenia, bo rodzic po prostu daje, widziałam to na własne oczy, rodzic daje telefon po prostu swój i dziecko przegląda takiego TikToka. Oczywiście są obrzydliwe też rzeczy promowane i celem TikToka było, lewactwo chciało po prostu indoktrynować dzieciaki, więc my wkroczyliśmy, chrześcijanie wkroczyli do akcji i dlatego tak nas blokowali, dlatego tak byliśmy hamowani, ale mimo to działaliśmy. I ja mówię wam, tym wszystkim, którzy działają na TikToku, którzy mają takie powołanie, by uświadamiać młodzież na temat Boga, na temat ojczyzny, na temat, nie wiem, historii Polski, jakieś patriotyczne tematy. Jeżeli takie macie zadanie, wiecie o tym, to róbcie to, nie rezygnujcie z tego. Dlatego, że uczycie tą młodzież, uczycie te pokolenia, które właśnie teraz tego TikToka oglądają, uczycie ich podstaw historii, uczycie ich prawdy, uczycie ich wiedzy na temat ojczyzny, uczycie ich, no dajecie po prostu dobry przykład, jeśli chodzi o uświadamienie w kwestiach kosmetyków, co się dzieje, kwestia naturoterapia i tak dalej. To wszystko się liczy, tak. To jest uświadamianie, to jest wychowywanie. Oni używali TikToka do tego, żeby indoktrynować dzieci. Żeby, ja to obserwowałam, po prostu widziałam, że ludzie chłoną to, a potem widać to w rzeczywistości, tak? Czyli jakieś stylizacje, jakiś sposób bycia. Oni to chłoną, oni to po prostu przejmują i potem na ulicach widać te dziwadła. Wiecie, o co chodzi, nie? No to właśnie to TikTok swoją robotę zrobił, tak? Oni tutaj mieli swoich influencerów i po prostu młodzież naśladuje. Tak, naśladuje. I dlatego ogólnie z młodzieżą jest tak, że wiecie, z dziećmi jest tak, że dzieci po prostu kopiują, co dorośli robią. Więc jak najwięcej potrzeba na TikToku ludzi wierzących, ludzi prawdy, ludzi, którzy no, są prawdziwi, są autentyczni. Ludzie, którzy mają jakiś dar, może są psychologami, terapeutami w jakiejś dziedzinie. Potrzebni są do tego ludzie, nie? Podam przykład, content Patryka Janasa, bardzo potrzebny, niezbędny, napisał książkę na temat toksycznych ludzi. To jest wszystko istotna, kluczowa wiedza, która kształtuje to młode społeczeństwo. Uświadamianie ich w kwestii prawdy historycznej, tak, w kwestii tego, co się aktualnie dzieje. To wszystko młodzież chłonie, przyjmuje. To nie jest tak, że ich to nie interesuje, ich interesuje to, nie? Dlatego jesteśmy tak strasznie tępieni, dlatego jesteśmy tak strasznie blokowani, bo mamy ogromny wpływ na dzieci, na tą młodzież. Kształtujemy w tym momencie poprzez te aplikacje społecznościowe tą młodzież. Skąd to wiem? No na przykład zdarzyło mi się na ulicy widzieć kogoś z tym godłem, z tym orłem, wiecie, z drugiej Rzeczypospolitej, więc jak ja promuję bardzo to godło, nie? Tutaj Grzegorz Braun też, więc tą symbolikę Polski walczącej i tak dalej, ja kładę nacisk na to. No i też z wykształcenia jestem nauczycielem, tak, no i wiem, jak to jest istotne, jak to jest ważne. Dzieci są mądre, słuchajcie, dzieci sobie poradzą. Najgorszy to jest toksyczny rodzic, nie? Ale dziecko sobie ostatecznie poradzi. Dziecko ostatecznie będzie wiedziało, jaki autorytet. Dziecko sobie ten autorytet wybierze, tylko chodzi o to, żeby te autorytety były dostępne. Co jeszcze jest istotne, kształcenie języka polskiego, czyli to wasze wypowiadanie się w tak to bogactwo językowe jest też kluczowe, tak, bo poprzez słuchanie uczymy się mówić, wypowiadać, poprzez czytanie też, ale słuchanie innych. I jeżeli wy macie takie bogactwo języka polskiego i wasze wypowiedzi są takie rozbudowane, to też jest kształcenie pod tym kątem, tak? Te wasze wypowiedzi, one kształtują tych słuchaczy. I no bo wiecie, jak to jest teraz ostatnio, co drugie słowo na K, więc no tą młodzież trzeba pod względem języka polskiego też tutaj kształcić. Kwestie relacji, kwestie związków, kwestie miłości, też jest to ważne uświadamianie dzieci, jak budować relacje prawidłowo, jak budować, co to znaczy miłość, co to znaczy prawdziwy związek. Nikt ich tego nie nauczy. Naszym zadaniem, naszym powołaniem, naszą misją jest, by to robić właśnie poprzez media społecznościowe. Osiągniemy to, damy radę.
Media są bardzo szybkie, media są piorunem. Jeżeli nie jesteśmy blokowani piorunem, zobaczycie efekty na zewnątrz, w rzeczywistości, jaka to skala, jaki to jest ogromny wpływ. No i tak samo, tak, jeżeli ktoś sieje destrukcję i spustoszenie, no to też bardzo szybko to widać na zewnątrz w rzeczywistości i widzieliśmy to, widzieliśmy, co się działo z młodzieżą, nie? Czy to się da odwrócić? Da się odwrócić, nie? Dlatego musimy działać. Zachęcam Was do tego, byście się nie poddawali, byście działali. No a co mam zrobić, jak mi blokują konto, jak mam ostrzeżenia? Jeśli masz ostrzeżenia, zostawiasz konto, nie likwidujesz go, zostawiasz go. Tak by te nagrania dalej były, istniały, to jest najważniejsze. Czyli jeżeli dostajesz czerwone ostrzeżenie, zostawiasz to konto, niech ono sobie jest, niech ludzie mają dostęp do tych filmów, zakładasz kolejne. Znowu ci dadzą ostrzeżenie, zakładasz kolejne konto i nagrywasz i wrzucasz filmy na nowym. I chodzi o to, żeby po prostu te filmy twoje były w sieci. Tak. Naprawdę można trafić na TikToku, na mediach społecznościowych na takich ludzi, którzy po prostu robią świetną robotę terapeutyczną. A przecież wiemy, jaki ciężki jest dostęp do psychologów, jaki ciężki jest dostęp do lekarzy. A tutaj jest takie uświadamianie na poziomie mediów społecznościowych za darmo, więc ta pomoc za darmo to jest działalność społeczna i my musimy dzisiaj być działaczami społecznymi. Ludzie nie mają pieniędzy na terapię, nie mają pieniędzy na psychologów. Także uświadamianie pod kątem zdrowego odżywiania się, chronienia przed toksynami, różnymi rzeczami, to wszystko się liczy, to jest edukacja i my te dzieci edukujemy, my tą młodzież edukujemy. To jeszcze jest kwestia wspólnot, tak, duszpasterstw i tak dalej, działalności tych na tej przestrzeni medialnej. Bardzo istotne, by przyciągnąć tych ludzi do wspólnot, tą młodzież, żeby kształtować tą młodzież. To jest bardzo ważne, czyli na poziomie internetu, żeby wspólnoty katolickie działały, żeby próbowały w jakiś sposób dotrzeć do młodzieży. Trzeba ludzi po prostu poprzez ten internet ludzi wyciągnąć do życia. I ja jestem przykładem, że to się da zrobić, nie? No moim takim motywatorem, moim takim po prostu cudem, no to był ojciec Adam Szustak, tak? I wielu innych duchownych działających w internecie. Ojciec Augustyn Pelanowski, no to był taki mój początek, tak? Ksiądz Piotr Pawlukiewicz, więc no to były moje takie cuda i tutaj no oprócz tego, że sama podjęłam pracę nad sobą, to jeszcze tutaj ja miałam takich przewodników i ci ludzie mnie po prostu z tego internetu pomogli wyjść do życia. Także to jest możliwe, ja jestem tego przykładem.